Piłkarze Wigier ponownie zawitali w Mariampolu, gdzie rozegrali kolejny mecz sparingowy. Tym razem podopieczni Zbigniewa Kaczmarka zmierzyli się z czwartą drużyną litewskiej ekstraklasy F K Siauliai. Biało-niebiescy od początku ruszyli do ataku. Na efekt nie trzeba było długo czekać, bo już w czwartej minucie Wigry prowadziły jeden do zera. Podanie Rafała Sadowskiego wykorzystał Grażvydas Mikulenas, który nie dał szans bramkarzowi. Kilka minut później mogło być dwa do zera. Po skrzydlającej akcji Macieja Makuszewskiego minimalnie przestrzelił Sebastian Świerzbiński. Za chwilę Suwalczanie mieli kolejną okazję, ale Mikulenas nie zdecydował się na podanie do Gediminasa Paberžisa, co wykorzystał bramkarz Litwinów. Z kolei w tej sytuacji po rzucie wolnym wykonywanym przez Makuszewskiego golkipera Siauliai uratował słupek. Rywale Suwalczan atakowali sporadycznie, a ich strzały nie sprawiały większych problemów Karolowi Salikowi. W drugiej połowie części atakowali Litwini, ale podobnie jak w pierwszej części meczu nie byli w stanie stworzyć stuprocentowej sytuacji. Bramkarz Wigier miał za to więcej pracy, w szczególności przy dośrodkowaniach na pole karne. Suwalczanie nieco spuścili z tonu i oddawali więcej strzałów z dystansu. Nie zdołali jednak trafić do siatki i ostatecznie wygrali jeden do zera. Trener Zbigniew Kaczmarek zadowolony był z wyniku, ale nie do końca z gry swojego zespołu.
Sporo jeszcze zastrzeżeń, jeżeli chodzi o grę, ale z tak trudnym przeciwnikiem i nie wszystko nam jeszcze tak wychodziło, jakbyśmy sobie tego życzyli. Szczególnie było masę podań niecelnych w takich dosyć groźnych sytuacjach gdzieś tam na naszej połowie i to, to na pewno jest do poprawienia. Faktem jest, że trenujemy na, na boisku, gdzie jest, gdzie jest dosyć ślisko, gdzie, gdzie piłka ma zupełnie inne odbicie, jest szybsza i tutaj to, to właśnie to jest powodem to, że, że wczoraj trenowaliśmy na takim, dzisiaj gramy mecz no, na, na doskonałej płycie sztucznej i to na pewno ma wpływ na to, że, że, że te, tego było. Ale, ale chłopcy pokazali momentami naprawdę ciekawą grę i byliśmy zdecydowanie lepsi, jeżeli chodzi o sytuację. Stworzyliśmy więcej sytuacji, powinniśmy to spotkanie wygrać wyżej, ale wygraliśmy jeden zero i to nas cieszy. Ten, ten wynik na pewno nas no, jakoś utwierdzi, że idziemy w dobrym kierunku.
Cały mecz w Mariampolu rozegrali dwaj nowi zawodnicy Wigier. Pomocnik Gediminas Paberžis i obrońca Tomas Statkiewiczius podpisali w zeszłym tygodniu półroczne kontrakty.
Gerai, kolektyvas draugiškas, viskas gerai, tik tai reikia gal truputį prisiderint prie lenkiško futbolo, nes skiriasi nuo lietuviško truputį ir tiek.
Cieszę się, że trafiłem do Wigier. Drużyna przyjęła mnie bardzo serdecznie. Mam problem z językiem, ale zacznę się uczyć polskiego i myślę, że będzie dobrze.
Kadra zespołu jest zatem skompletowana, ale dużą bolączką trenera jest plaga kontuzji, która utrudnia przygotowania.
Mamy kilka kontuzji. Jest Danilczyk kontuzjowany, jest Ołowniuk kontuzjowany, jest Radzio kontuzjowany, jest Mielecki kontuzjowany. To są zawodnicy, którzy mogą zawalczyć jeszcze o pierwszą Na pewno ci zawodnicy, którzy dzisiaj wystąpili, to są le, lepiej jakby no, przygotowani do, do tego, ale no, jeszcze jest kilka sparingów, ci zawodnicy będą pomału dochodzić, dochodzić do, sie, do siebie i będą walczyć na pewno o miejsce. I zobaczymy, zobaczymy jak to, to jeszcze dale, daleko do tego.
Wigry zagrają w tym miesiącu jeszcze kilka sparingów. Najbliższy już w środę w Mariampolu o godzinie siedemnastej czasu polskiego. Rywalem będzie inna litewska drużyna F B K Kowno.
R N P New Media.